Witajcie. Co prawda filmy związane z pierwszą generacją Beyblade mają u mnie zawsze najmniej wyświetleń, ale jestem pewien, że znajdzie się ktoś, dla kogo jest to ulubiona seria, tak jak i dla mnie. Dlatego dziś krótkie omówienie jednego z najpopularniejszych dysków tej serii, czyli Black Dranzer. W anime jako najsilniejsza bestia z całego pierwszego sezonu mógł być opanowany jedynie przez najbardziej badaserską postać oryginalnej serii, czyli oczywiście Kaja. Dusza Bladera, który używa tego chipu, powoli zapada w mrok. Także nie ma żartów. Przejdźmy więc do bardziej technicznych aspektów, żebym tutaj nie próbował czasem zapanować nad światem. Black Dranzer w Japonii był dostępny z recenzowanym przeze mnie Ultimate Stadionem. Na zachodzie Hasbro wydało go jako zwykły starter, ale podobno niektóre wersje miały naklejkę ze zwykłego Dranzera F. No i właśnie, skoro o Dranzerze F mowa. Black Dranzer to właśnie Dranzer F. Jedyne, co jest zmienione, to kolor dysku i sama bestia. Choć jak wspomniałem, nawet to nie zawsze. Główną popularność przysporzyła dyskowi oczywiście ważna rola w anime i dzięki temu jest to najbardziej znany rekolor dysku, jaki w ogóle istnieje. Jest to zdecydowanie dysk atakujący. Można go używać jako smash attack i upper attack. Przy upper attacku jest raczej zdeklasowany przez inne tego typu beje, ponieważ kąt opadania ostrzy nie jest zbyt duży. Dlatego jeżeli miałbym go do czegoś polecić, to właśnie smash attack. Wystające ostrza zakończone wypukłym elementem dobrze sprawdzają się w odbijaniu od ścian i wyrzucaniu przeciwników z areny. Weight Disc. Ciężka ósemka, zwykle używana do typów defensywnych, ale jest na tyle dobrze zbalansowana, że powinna się sprawdzać w każdym combo, jakie wymyślimy. Dlatego Black Dranzer mógł trafić oczywiście gorzej. Spin Gear i Blade Base są w tym przypadku nierozłączne. Triple Change pozwala bowiem na zmianę końcówki między flat, sharp i semi-flat. Patent znany już z recenzowanych przeze mnie Vari Aresa czy Sprigana. Jak widzicie, ten element przewija się w każdej serii. Dlatego w momencie premiery z Dranzerem F było to naprawdę coś. Chyba jest to najlepsza opcja dla początkujących graczy, gdy nie mamy zbyt wielu dysków, a chcemy wypróbować, jak gra się różnymi stylami. Oczywiście takie rozwiązanie ma swoje minusy. Konstrukcja musi być wysoka, co nie sprzyja atakującym dyskom. Ponadto przy zużyciu materiału tip może robić się nieco luźny, przy mocnych atakach zacząć się także wykrzywiać. Także, no cóż, recenzja Black Dranzera zmieniła się w omówienie Dranzera F. Nic w tym dziwnego, jak wspomniałem, są identyczne. Dlatego jeżeli chcecie dorwać Dranzera z początków Beyblade, w umiarkowanej cenie zainwestujcie w Dranzera F. No, chyba że macie plan przejęcia władzy nad światem za pomocą Beyblade i nie boicie się powolnego pochłaniania waszej duszy, wtedy Black Dranzer to idealne rozwiązanie. Tylko czy dacie radę poskromić Mrocznego Feniksa?